Siema, jestem Dratwa, witam was w kolejnym odcinku z serii Scooby-Doo, pierwsze strachy. Zaczynamy kolejny odcineczek. Poziom trzeci z cyrku. Co jest? Nie było żadnej cutscenki jeszcze raz. Okej, no nie było najwidoczniej. Ktoś go tu przygniótł, ale dziwne. Ojeju. Dobra, w takim razie lecimy tutaj. Myślałem, że mogę wskoczyć do góry, ale najwidoczniej nie mogę. Tu mamy żołnierzyki z Toy Story.
Widzę kłopoty.
Jeps. Ojeju. Czemu tak nie... Nie ma. Dobra, trzeba tak, po prostu może szybciej będzie. No czemu tak samo namierzające? Okej. Nie ma. Okej, to idziemy teraz tu, nic nie ma.
Proszę o więcej.
Może to wypróżnimy, bo tam chyba było, że cztery skrzynki muszę wypróżnić. Żeby dostać taki medalion. No trofeum, nie medalion. Co wezmę serduszko. Okej. Dobra. Teraz przesuniemy to tutaj. Starczy chyba. No, Fred, ogarnij się. A wszędzie mamy te znaczki. Ło. No ja sam uciekam, nie chcę mi się z nimi bawić.
Musiałbym skoczyć, żeby w to trafić.
Ojej, po co tutaj przylazłeś? O Jezu. Okej. Udało się w końcu.
Oby to coś dało.
No, Fred.
Skacz!
Przeszedłem. Okej, tu nic nie ma. Tu gdzieś jest medalion Scoobiego słyszę. Okej. Jeden, drugi. No to nie ma, nie wiem, dobra, gdzieś tu jest, słyszę, ale nie wiem gdzie.
Tak, uciekajcie!
Teraz ty? No kurwa mać. Jak, jak mnie to denerwuje, jak oni latają. Dobra, trzech na raz pokonanych. Dobra, no to tam tego wal. Jeszcze jeden gdzieś. Tam, no tam jest. Nie uciekaj. No i super. Tutaj nie ma, nie? Nie. Dobra. To idziemy dalej w takim razie. No tu jest kolejna skrzynka na listy. To wezmę ją opróżnię od razu. Okej. Tu do góry mamy. Dobra, te, te spawnery trzeba zniszczyć. Stitchów. No i okej.
I nie podnoś się!
Przepchniemy. Ła. Jebana kula. No ej! Okej. Mogę iść. Nie. Teraz ty, Dafne, chodź tu. No widzę tam kolejny medalion Scoobiego.
Dźwignia, tam!
No machaj. Dźwigna machen.
Oby to coś dało.
No coś na pewno da, nie? Dobra, starczy.
Juhu!
Mamy medalion. Drugi. O nie, Berta.
Musiałbym skoczyć, żeby w to trafić.
Nie ma.
Tak, uciekajcie!
Super, Dafne. Ciągniemy wajchę. Fred! Fred! Ogarnij dupę. No, no co za pojeb z tego Freda.
Latam, super!
Czas na lanie!
Fred! Ja pierdolę, naprawdę.
Jejciu, oni nie żartują. Chcesz jeszcze raz?
O, w końcu.
Latam, super!
No co ty robisz, kurwa, Fred? Dobra. Mam wyjebane na to. Dzięki. I ty dalej. No bo już muszę zagadki znaleźć.
Mogę to przesunąć.
Dobrze, że mówisz. O Jezu, Stitche. Rozpierdalajmy ten spawner.
Moja wina.
Dobra, mamy. I odblokujemy kostium jakiś. I mamy kudłaty astronauta.
Okej, czyli mamy bazę Astrala, po prostu jednym słowem, odblokowanego. No tu byliśmy. Ale teraz możemy jeszcze tą rozdupcyć skrzynkę, opróżnić. Jeszcze jedna by nam została do opróżnienia gdzieś. O ile znajdziemy. O ja pierdolę. Sorry, ale wcześniej rano nie myślę jeszcze tak do końca. O, Scoobiego nie mamy, żeby wejść po ten medalion. No to jakbym miał... O, to by to rozwala mi, wchodzę do góry po medalion Scoobiego.
O, a ty skąd?
Jeszcze jedna.
I nie podnoś się.
Pytanie, gdzie jest ta ostatnia? Tu może? Nie. Już weźmiemy jak są. Przyda się do skórek. To gdzieś tu musi być w takim razie.
Hurra! Scooby chrupki!
Tu nie, tu nie, to może tu? Też nie? Okej, tu była. Okej, katalog zabawek to chyba katalog, w którym pełno jest straszliwych zabawek. Okej.
Scooby, Kudłaty, zgłoście się. Cześć, Fred! Gdzie jesteście? Idziemy do fabryki zabawek. To tam powstają. Znaleźliśmy katalog. Są w nim wszystkie możliwe zabawki. Gwiazdka w tym mieście musi być wspaniała! Tak. Idźcie do fabryki zabawek. Spotkamy się tam.
A i co mamy? To ją rozwalimy tych. I opróżnimy.
Chrupki dla mojego przyjaciela Scoobiego.
Pudło? O nie!
Okej.
Do tyłu!
Nie ta psa kiełbasa. No, mamy cutscenkę, to się wyciszam.
Kto tam? Pokaż się!
Dobry wieczór, dzieci. Tobie, tobie.
Tak, dobry wieczór tobie. Tobie też.
Tim Toiler, tak się nazywam. Przyjazny mieszkaniec miasta przy zdrowych zmysłach!
Cieszę się, że tak uważasz.
Szukamy zabawkarza.
Ach, zabawkarz to wielki człowiek. Mówią, że może trzeba będzie zamknąć wesołe miasteczko.
Nie dopuścimy do tego. Nawet się nie przejechałem na karuzeli.
No a zabawkarz?
Wszyscy go znają i uwielbiają. To bohater tego miasta. Miał mieć pomnik, ale... Ach, nie uhonorowali go.
Możesz nas zabrać do fabryki zabawek?
Jeśli sądzicie, że mogę, to mam taki plan. Za mną, przyjaźni przyjaciele, za mną! Psst, tutaj!
Co? Gdzie on się podział? Przed chwilą tu był.
Nieważne. Chodźmy do tej fabryki.
Nie ogarniam, co coś tutaj się stało.
Miasto jest pełne dziwaków.
Jakiś Willy Wonka tutaj przyszedł do nas.
Tu Dafne. Velmo, jesteś tam?
Chciał nas zaprowadzić do fabryki zabawek, po czym przyszedł cyfra.
Właśnie spotkaliśmy dziwnego człowieka, Tima Toilera. Jest nieźle stuknięty.
Hmm, Tim Toiler.
O, a chłopiec mściciel dysponuje sporą siłą ognia.
Znowu widzieliście cyfrę?
Tak, ale nie był zbyt rozmowny.
Tak, to w jego stylu.
Wszyscy zmierzamy do fabryki zabawek. Spotkamy się na miejscu.
Dobra, do zobaczenia. Velma bez odbioru.
Dobra. A, a, a cyfra to taki no. Jak mówiłem, bo żebym zgubił wątek. Wiem, że spotkaliśmy tego Tomiego Tomiego, jak ja to nazywam go Łąkę.
Juhu!
<clears throat> Tu mogę jakoś wejść? Mogę. Super. A wszędzie są te znaczki fabryki zabawek.
A góry!
Nie ta psa kiełbasa. Moja, myślałem, że doskoczę. Ojeju, spadłem jeszcze. Dobra, w takim razie tutaj teraz przebyśmy. O jest. Dobra, nie założyłem. Zawidziałem. Dobra, dwanaście z żołnierzyków
Góry!
do pokonania mam. Nie! <clears throat> Dobra.
Uważaj, co robisz! Musiałbym skoczyć, żeby
Mamy już pięć z dwunastu.
A ma!
O, chodźcie tutaj. Połowa za nami, jeszcze druga połowa.
Skacz!
Pokonajmy tego. Teraz tego. Ciebie. Jeszcze dwóch. <clears throat> I ty zatujesz, super.
Atak z powietrza!
I pokonani. <clears throat> Weźmiemy sobie serduszko. Lecimy w górę.
O, o, zaczyna się!
O. Tutaj do ciebie, Dafne. No chodź tu. Chodź tam. Dafne się nie będziemy przejmować tymi. I dźwignia. Fred, teraz się ogarnij.
Uwaga!
O. Nie dla psa kiełbasy. No, pchnij, pchnij, pchnij tam, gdzie masz. No nie wiem, czy już starczy. Jeszcze nie. Jeszcze troszkę. A to przynajmniej mnie zaatakuje. Mamy dźwignię. To lecimy w górę jeszcze. Koniec? Koniec. <clears throat> Im dalej widzę, to te odcinki są dłuższe, albo mi się tak wydaje po prostu. No, gdzieś jeden ominęliśmy. No w sumie nie ominęliśmy, bo tam był tam, gdzie właśnie Scooby by musiał przejść, a tam nie mieliśmy dojścia. O, nie zdobyłem jednak trofeum. Dobra. Czwarty odcinek będzie w kolejną środę, a teraz zobaczę po prostu, co miałem tutaj zrobić. Ach, sześć skrzynek miałem opróżnić, a ja żem opróżnił cztery. Albo pięć. No trudno. No tak, nie widziałem więcej skrzynek, żeby ich opróżnić. O, tyle zabawek nie będziemy. No bo to tak jest na swobodną grę, bo to jest jako astronauta. dwieście zabawek. Ogólnie wam pokażę później, na koniec, jak wyglądają wszystkie trofea zdobyte, bo na innym koncie no tylko jednego trofea mi brakuje, a mianowicie tego, znajdź wszystkie medaliony Scoobiego i muszę po prostu je ponajznajdywać jeszcze.
To co, to ja w takim razie dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie o komentowaniu, subskrybowaniu, lajkowaniu. Widzimy się w kolejnych odcinkach serii Scooby-Doo i innych. Na razie cześć. No i cześć.